No i party się zaczyna. Petra i Horst przyjmują prezenty, a my już daliśmy najważniejsze. Grażynko, mój ty kapitanie, proszę cię, włóż ładnie. Halo, guten Tag. <laughs> Tak. Guten Tag. Entschuldigen. Tak, party się zaczyna. Będziemy fiestowali teraz. No, kapitanie mój, proszę. O, ahoj, tak. To jest to. No, teraz to. No to chodź tutaj teraz. No. Teraz jest zwei Kapitän. Zwei Kapitän. Zwei Kapitän. No, to jest to. Zwei Kapitän. No. Party się zaczyna. Ale najważniejsze, co dałem Horstowi. Horst, take it please, this my souvenir. Take. Oh, and show, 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 show. Oh, show, show, show. Oh, this is, oh, the very important, very important, <laughs> very important. I tell you now, steady as she goes. That means steady in your life as she goes. That's it, okay? Wishing.